6 lutego w Filharmonii Zielonogórskiej odbył się koncert symfoniczny zatytułowany Kontrasty symfoniczne. Na scenie wystąpili Tymoteusz i Jacek Bies przy fortepianach oraz Orkiestra Symfoniczna Filharmonii Zielonogórskiej pod batutą Alexandra Humali.
Pomysłodawcą tego koncertu jest dyrektor Rafał Kłoczko, za co bardzo dziękuję i za zaproszenie w ogóle, i za pomysł tego koncertu. Dzisiaj będzie koncert wyjątkowy, tak mi się wydaje, ponieważ zabrzmi arcydzieło klasyki symfonicznej, a poza tym też będzie piękny koncert na dwa fortepiana Francisa Poulenca z znakomitymi solistami, braćmi Tymoteuszem i Jackiem Biesami. Tak różnorodny repertuar, jednocześnie bardzo zwarty, a z drugiej strony pokazując różne perspektywy też i muzyki, możliwości orkiestry, możliwości innych instrumentów. Najważniejsze z tego wszystkiego wychodzi to, że sam program nie jest banalny, że muzyka jest interesująca i że ciekawe można zainterpretować to. A przede wszystkim to jest duże wyzwanie, jak i dla dyrygenta, i dla orkiestry, więc od razu mówię, że orkiestra radzi sobie z tym świetnie.
Będziemy prezentować koncert fortepianowy na dwa fortepiany i orkiestrę symfoniczną Francisa Poulenca.
My mamy przyjemność występować w jednym z prezentowanych tutaj w Filharmonii utworów. Oprócz koncertu na dwa fortepiany i orkiestrę Francisa Poulenca, w repertuarze znajduje się też Symfonia Piąta c-moll Ludwika van Beethovena i mała suita na orkiestrę Witolda Lutosławskiego.
Podoba mi się to, że to jest coś innego, nie takie charakterystyczne jakieś standardy, tylko taka muzyka, którą można coś innego poczuć.
My chodzimy bardzo często na koncerty tutaj do tej filharmonii. Uważamy, że są świetne koncerty. W ogóle fajna atmosfera, świetni muzycy. Ale też to, że właśnie były dwa fortepiany, bo rzadko to się zdarza. Przeważnie jest tylko orkiestra, a fortepiany są rzadkością. To nas kusiło.
No mega jestem szczęśliwa, że tu przyszłyśmy z koleżanką.
Wieczór był muzycznym spotkaniem pełnych różnorodnych brzmień i emocji, ukazujących bogactwo symfonicznych kontrastów. Koncert spotkał się z ciepłym przyjęciem publiczności, potwierdzając wysoki poziom artystyczny zielonogórskiej sceny muzycznej.